Cześć! Witam Cię serdecznie w trzecim odcinku cyklu Jak nie dać się postanowieniom noworocznym. I nie tylko. Ja nazywam się Irmina Masiuda, jestem coachem kobiet odważnych, kobietą odważności. I dzisiaj w tym odcinku porozmawiamy sobie o potknięciach, o błędach, które mogą Ci się przydarzyć podczas realizacji Twojego postanowienia i o tym, co można z nimi zrobić. Pozwól, że posłużę się przykładem postanowienia, które dotyczy zdrowego odżywiania. Obok odchudzania się i regularnych treningów jest to najczęściej wybierane postanowienie, ponieważ wiadomo, odżywiać się zdrowo chce każdy. Są z tego <laughs> określone korzyści, natomiast wiemy, czasu brak, chęci brak, różne rzeczy mogą się pojawiać na drodze realizacji tego postanowienia i o nich Ci dzisiaj opowiem. No więc wybieramy to zdrowe odżywianie. Wiadomo, eliminacja tłustych rzeczy, może ograniczenie pieczywa, większa uważność podczas jedzenia i tak dalej. I mamy drugi tydzień stycznia, być może w lodówce jeszcze jakieś specjały ponoworoczne, no może już nie <laughs> poświąteczne, ale jest tam na przykład sałatka z majonezem, pełna fantastycznych składników. No i jest ten majonez, którego już miałaś nie jeść, ale stwierdzasz, z jakiegoś powodu, mówisz sobie, no sałatka z majonezem, kocham, nie będę jej przecież jadła cały rok. No i nakładasz sobie na talerz, wcinasz. I co się dzieje potem? Rozmawiałam z wieloma kobietami na temat ich postanowień, nie tylko noworocznych. I okazuje się, że to, co pojawia się po zjedzeniu takiej sałatki, której już przecież miałaś nie jeść, to najczęściej są jakieś takie rozczarowanie wobec samej siebie. Przecież miałaś to nie robić, a zrobiłaś. Złość, no z tego samego powodu. Bardzo często, chociaż może nie do końca łatwo jest się do tego przyznać, pojawia się ulga. Bo przecież miałaś nie jeść, ale zjadłaś i teraz właściwie możesz czuć się usprawiedliwiona, że skoro zjadłaś raz, no to następnego dnia też coś można zjeść, bo w sumie nie udało mi się, to już się poddaję. I jest taka nawet gdzieś podświadoma radość, że mogę się już wycofać z tego durnego postanowienia o zdrowym odżywianiu. Więc jest taka szansa, że wtedy, kiedy postanawiałaś sobie już, że przejdziesz na to zdrowe odżywianie, gdzieś do końca to twoje dlaczego, czyli samo takie uzasadnienie podjęcia tego postanowienia było nie do końca mocne, może nie do końca twoje, może nie do końca płynęło z twojego serca.
I wtedy, kiedy potkniesz się i zjesz i już jesteś bliska tego, żeby porzucić to postanowienie, poddać się i po prostu jeść, jak to robiłaś do tej pory, musisz wrócić do swojego dlaczego. Do swojego dlaczego, żeby przypomnieć sobie, co tak naprawdę kryło się za tym postanowieniem. Może chęć zwiększenia energii w swoim ciele, w swoim życiu w ogóle. Może chęć właśnie zmiany nawyków na lepsze, które mają Cię doprowadzić do lepszego samopoczucia, do lepszej organizacji dnia, a to z kolei doprowadzi Cię do może kolejnego postanowienia, które będziesz wtedy z większą ochotą i radością realizować. Powrót do dlaczego. To, że raz zbłądzisz, zgrzeszysz, to nie sprawi jeszcze, że świat się zawali, ty też nie zginiesz. I wtedy trzeba mieć naprawdę dużo samozaparcia, dużo motywacji, żeby wrócić do tego dlaczego, zatrzymać się i powiedzieć sobie, że zdarzyło mi się, ale nadal tego chcę. Nadal jestem przekonana, że to zdrowe odżywianie przyniesie wiele dobrego w moim życiu. Sprawdzić jeszcze raz na to, co sobie wypisałaś. Pamiętasz, zawsze mówię o tym, żeby pisać, żeby widziała to nasza głowa, nasze oczy, żeby jak najwięcej tego odbioru ze wszystkich stron było w nas. Wtedy jest łatwiej, wtedy jest łatwiej wrócić i łatwiej wytrwać w tym, co sobie postanowiłaś. Więc zamiast się użalać, zamiast się usprawiedliwiać, zamiast mówić, jaka jestem biedna, bo zgrzeszyłam, wróć do swojego dlaczego, bo być może będzie tak, że jeszcze nie raz uda ci się potknąć, uda ci się gdzieś zawrócić z raz obranej drogi, bo twój wysiłek i postępy nie będą do końca proporcjonalne do czasu, ale twoje dlaczego, twoja motywacja będzie tutaj doskonałym takim drogowskazem, wskazówką do tego, by wejść z powrotem na tą właściwą drogę, by ją odnaleźć i wytrwać w tym postanowieniu. Więc jeszcze raz, zanim zaczniesz, zastanów się naprawdę, dlaczego chcesz to zrobić, do czego jest ci to potrzebne, co wtedy będzie możliwe, co nie będzie możliwe, jeżeli tego nie zmienisz, czyli jeżeli nie wytrwasz w tym postanowieniu. Mam nadzieję, że przekonałaś się, że drobne potknięcie, zawrócenie z raz obranej drogi nie powoduje, że z tej drogi spadniesz, czy możesz tak łatwo zawrócić.
Przemyśl, zapisz, a w następnym odcinku, czyli już od poniedziałku na moim fanpage'u, opowiem Ci o tym, jakich postanowień lepiej nie podejmować, bo Twoje wysiłki będą 5 razy większe, może nawet 10, a i tak szanse powodzenia są niewielkie. Ciekawe, co? Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku, a w poniedziałek pamiętaj już na moim fanpage'u odcinek o tych postanowieniach, których lepiej nie podejmować. Przypominam, że już niedługo odbędzie się webinar 17 grudnia właśnie o tym, jak nie dać się postanowieniom noworocznym i już dzisiaj serdecznie Cię na ten webinar zapraszam. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Cześć!